Zatrzymaj. Mamy pierwszy punkt. Gramy do 10. Dobrze. Druga runda. 3, 2, 1, start. To jest spin finish.
Tak już.
2-0. Trzecia runda. 3, 2, 1, start.
No. Już.
Czwarta runda. 3, 2, 1, start. Która to jest runda? Piąta runda, zamieniliśmy się bejami. 3, 2, 1, start.
Dobra.
Szósta runda. Ile jest? 3-1. 3, 2, 1, start. Siódma runda. Mamy 4-1. 3, 2, 1, start.